Cześć, witam was serdecznie w drugim już odcinku serii Realia Wsi. O kurde, czekaj. Coś mi tu nie pasuje. Ty, to do ciebie idzie?
No, też mi się tak wydaje.
Bo ja pierdzielę.
Według moich ustaleń to żeś teraz...
<laughs> Według twoich ustaleń.
<laughs>
Ty, chłopie, nic nie ustalaj.
No, także witam <laughs> was
Kurczę, to do ciebie idzie.
w naszym <laughs> sezonie Realia Wsi. Jest ze mną Maniek dzisiaj. Znaczy no właśnie, no przecież to jest nasz sezon, także...
Oczywiście, no a kto by inny był, nie?
No i co, i jak to zawsze zazwyczaj bywa, palimy maszyny.
Oczywiście, ja już idę tutaj brać to, co potrzeba.
I co? Ja się dziwię, czemu ja nic nie słyszę, jak ja sobie włączyłem, wiesz, dźwięki z gry. O panie, bo spłodza.
Dlatego to... No właśnie, ty, ja nie będę bramy spawać znowu.
<laughs>
Chłopie, włącza header. Nie, nie wierzę, ale to komicznie wygląda, że przez bramę przejeżdżasz, nie?
No bo... <laughs>
Chłopie, kurde.
Ja pierdzielę.
O matko.
Opowiemy im naszą historię, czy nie?
Nie, nie opowiadamy im naszej historii, gdyż ta historia...
Nie ma sensu.
Po prostu tak.
Nie ma prawa bycia.
Nie ma prawa zostać opowiedziana, to jest nasza tajemnica.
Nasza słodka tajemnica. <laughs>
Ale możemy wam powiedzieć, że dzisiaj TS coś szwankuje. I on nas tutaj robi w bambuko.
Żeby tak ładnie powiedzieć, no w bambuko.
No, o Jezu, bo w ten wapno wjechałem.
Ojej, ojej. <laughs> O matko. No, jaja jak berety tutaj są.
O.
Także ja nie polecam tej kuchni. <laughs> Oddaj fartucha.
<laughs> Oddawaj fartuchę.
<laughs>
Ojej. No i co? Zaczynamy tutaj pierwsze prace na naszej gospodarce. No akurat przypadło tak, że to są żniwa. I
I bizonujemy. <laughs>
żniwujemy.
Żniwujemy, tak. <laughs>
<laughs> Nie mogę, jak ktoś mówi żniwujemy, jakie to jest komiczne, nie?
Ja to zawsze tak mówię. Albo kombajnujemy, jak jest normalne, jak jest kombajn, a nie bizon. Kombajnujemy. Ja nie wiem, kto to tak posadził, to dziwnie, że na pasie zieleni zrośnie zboże, to jakieś dzikie chyba.
Bo to tak jest, no to są... Ja ci mówiłem, to są realia wsi. Jakby chłopie nie patrzeć.
O matko.
Uwaga, jadę do ciebie. No.
Dobrze, że nic nie słyszę. <laughs>
Zaraz usłyszysz, poczekaj. Tą polską moc usłyszysz.
Właśnie nie słyszę, bo mam wyciszone.
O Jezu, ja ciebie usłyszałem, o chłopie.
<laughs> To do ile ty masz wyciszony tę grę?
O Matko Boska, ja cię prawie nie słyszę na tesie.
Ja mam do zera. <laughs>
Ale kurczę. Jedź, chłopie, jedź. I w drzewo.
Nie, zatrzymaj się na mililitry.
Tak, na mililitry się... <laughs> Ja.
<laughs> Na milimetry przed nim.
No i tak to właśnie wygląda.
Takie życie w naszej wsi. <laughs> Ten, gospel realia wsi.
Oczywiście.
Siano kosy. <laughs> Zaśpiewaj trochę.
Nie, nie będę tego śpiewać. Uwierz mi, że nie.
Dobrze.
Ale rób ładnie prosto, panie kombajnisto.
No ale jak tu tak ktoś krzywo tnie, no to co? Znaczy krzywo sadzi.
Bo ty, kurde, w bizonie nie umiesz jeździć, to by się zachciało amerykańskich, kurde, case'ów i klasów, kurde, niemieckich. A bizonem prostym to ty bambaryło jeździć nie umiesz.
To amerykańskich czy niemieckich?
No, case jest amerykański, a klas niemiecki.
No i pozamiatane. <laughs>
Ja tu... No ja nie powiem, kto zdradza tutaj polskie maszyny i zaproponował, kurde, sezon z klasa.
Ty.
Ja nie. Kopie, ale ten bizon kopci fajnie, jak mu tak depniesz.
No. Wow, stój się.
Pa, a teraz nie kopci, nie.
No bo mu nie depłem, teraz będę. O, jo, skubany.
Ale po co ty wyjeżdżasz na ulicę po pierwsze? Po drugie, po co ty wyłączasz ten header co chwilę?
No bo jak to, z headerem po asfalcie? Co ty, asfalt będziesz mielił?
Normalnie.
Ty jedź lepiej po tę prasę i no się na nią nie zezłość.
Ile... Przecież już jest tutaj.
Aha, no to prasuj, no co, na co ty czekasz?
Ile ten? Ile masz procent?
15%, 68.
To zaraz poczekam, dojedziesz do końca i się wyładujesz.
No jeszcze mam kupę miejsca.
Wyładujesz się na mnie.
No ty lubisz tak.
Opie, odpaliłem 30.
Dobrze nie wiesz.
Znaczy tą 60, kurde, co ja tutaj.
Co ty za głupoty opowiadasz?
Właśnie tak chciałem, żeby ten sezon wyglądał. Takie maszyny. Nie no, pięknie to wygląda. Jestem dumny z siebie. Siebie oczywiście nie, bo ty bizonem jeździć nie umiesz, ale...
<laughs> Ja na to czekałem. Szkoda, że w tych lusterkach z bizona nic nie widać.
A po co ty chcesz w lusterka patrzeć? No i wyłącza go, no nie mogę.
Bo motocykle są wszędzie. <laughs>
Tak, na polu, no. Dobra, i zawracaj, panie. I stań tak, żeby...
No i czekaj, jeszcze ten pasek zdążę zrobić.
To ja tu czekam na ciebie, żebyś ty się tu wypróżnił na mnie.
A ja cię już oszukałem.
No to nie, tak być nie będzie. To ja mam to, panie, gdzieś.
No i sobie jedziemy ładnie. Kulturka musi.
To ja ci tutaj postawię.
Na końcu gdzieś tam kulturka musi być.
Oczywiście, postawię ci tutaj.
Mhm. Dobrze, że nie tam.
Ale tu hamulce fajnie chodzą w nim. Chłopie, jak jedziesz tak na tarczę.
Nowe tarcze założone. No nowe tarcze, no tamte już były zjechane, no co ty.
Tarcze w Ursusie 60, tarcze.
No. <laughs> To jest XXI wiek, chłopie, spokojnie.
Ja pierdzielę, weź chłopie, ty nie przypisuj sobie braku talentu w ogóle.
<laughs>
Tarcze w tym, no nie, rozwaliłeś mnie teraz. Chłopie, ty nie masz w ogóle pojęcia o rolnictwie, co ty tu robisz? Nie, nie będzie tak, ja cię zwalnię.
Dobra, to ja... O, hamuluj! Bizon to jednak ma słabe hamulce.
A co ty myślałeś, takiego kolosa, kurde, kolosa. A co, już masz pełno?
No.
A wiedziałem, nie? Mówiłem, wysyp się wcześniej. Nie! Nie posłucha przecież.
No nie, po co mam cię słuchać?
Co mi tu pisze?
Co znów na TS-ie piszą?
No, wypadł mi stąd. Czasu nie mam.
O kurde. W 60 bych przydzwonił.
Dobra. Teraz trzeba rozłożyć.
<laughs>
<laughs> Cicho, bo ja rozkładam. Bo to może jest ten. To jest...
Uwaga, chwila prawdy. Patrz, ja to idę i zobaczyć, nie?
To jaka chwila.
Jak Maniuś się tutaj
Czekaj, bo tu jest... Bo tu trzeba może odpowiednie te są.
Pomóc ci.
Nie, poczekaj. Może tu w odpowiedniej kolejności trzeba. No cicho, odpaliłem. Wyjdź stąd, bo cię przejadę.
No nie będziesz tego zbierał. Musisz obniżyć.
No nie wierzę, no nie wierzę.
<laughs> No patrz, siedź tym, kurde, bo się zaraz zdenerwuję.
No. No. Może to ktoś ten, może to druga osoba musi rozkładać, nie wiem. Jeśli teraz będzie pytanie do widzów.
Teraz spróbuj.
Jeśli gracie w LS-a na polskiej... No i teraz zbiera, chłopie.
No. Widzisz, wszystko jasne.
Jeśli gracie na polskiej wsi i używacie prasy Sipmy 224, wersję V1.1 bodajże, to powiedzcie mi, dlaczego ta prasa nie chce współpracować.
<laughs> Ona nie chce z nami współpracować.
No nie chce, no ewidentnie nie chce ze mną współpracować.
Z tobą nikt za bardzo nie chce współpracować. <laughs> Jak ci...
O Boże, znowu słyszę bizona.
<laughs> O Boże! Dobra, już uciekam nim tam daleko.
Matko boska, czekaj, pokaż licznik bel, czat się włączył.
<laughs> No bo jest pod tym samym klawiszem.
Ty już 6 belek zrobiłem.
Ło, nieźle srasz. Znaczy się wysuwasz.
Chłopie, ale panie, mi ta 60 tu przeszkadza.
No to sobie ją przesuń, no bo co? Gdzie żeś ją tam postawił?
Oczywiście, ja jestem od wszystkiego, nie?
No, od wszystkiego i od niczego. <laughs>
O jest.
Kurde, omijaka zrobiłem, a niech będzie krzyczał.
Jak zwykle, nie?
No bo kurde, ja nie wiem co za debil to.
Chłopie, ty w ogóle kosić nie umiesz i ja ci więcej nie dam do koszenia nic.
Ty też nie.
Zobaczysz. Kończy się i tyle. Tak być dłużej to nie będzie.
Opa.
<laughs>
Chyba ja tu ciężką pracę wykonuję.
A właśnie widzę.
Wiesz, jak to ciężko się...
Lecisz w kulki.
Wiesz, jak to się ciężko operuje taką, kurde, trzydziestką? To nie jest kij dmuchał, ani kurde, no. Boże.
<laughs> Słyszałeś, nie?
Słyszałem, takiego klaksonu to nie pozazdrościłbym.
<laughs> Ja na szczęście nie, bo sobie wyciszyłem.
Ale ten bizon głośno chodzi, chopie. Normalnie masakra, nie? To jeszcze nam czasu zostanie, jak to pole skończysz.
No jeszcze są przecież pola dwa, nie?
No ale to tam... To nie zając, to nie ucieknie.
No nie wiem, nie wiem. Ło, aż jednego stolca postawiłem w pionie.
Nie no. <laughs> Nie no, chłopie, ale kozacko to wygląda, jak my to kosimy i w ogóle tutaj ten.
<laughs> No ja wiem.
Ja tutaj poczekam na ciebie. A ty tam skończysz ten... Kosić, ja się tam zabiorę za tą część tego pola. Nie no, fajnie to wygląda.
Czekaj, bo tu jeszcze taki jeden omijaczek.
No właśnie, czekam, aż to zrobisz, nie?
Bo było... No, bo było za wąski header jest trochę, no i nie złapało.
Żebym ja ci tutaj...
Ale...
Żebym ci na drogę nie wjechał, nie?
Tor kolizyjny.
Bo bizon jest większy, on ma pierwszeństwo.
Te, ja mam pomysła.
Co?
Ale to po odcinku.
Dobra.
No nie mogę zapomnieć.
Twoje pomysły zapisz sobie na kartce. Ej, bo w prasę mi uderzysz! Kto będzie wyklepywał?
Jorzek jest na mechaniku, to ci to wyklepia.
A, ty się nadajesz do klepania kotleta chyba.
<laughs> Co prawda, to prawda. Chłopie.
20 belek. Kto to będzie zbierać?
Ja wiem, kogo tu zaprosić na naszą farmę.
Domyślam się, ale nie wiem, czy o tego człowieka ci chodzi.
<laughs>
Boże, tutaj jakie omijaki.
A to chyba już ty robisz, bo ja nie miałem tam omijaków. <laughs> O matko, mam nadzieję, że wam się spodoba ten sezon, bo kurde, mieliśmy...
No ja też mam taką nadzieję, bo ja żem się tyle... No Krzysiu też, ale trochę mniej, no przyznać.
No, przecież mówiłem to już, że
No, ja się trochę narobiłem i...
ty 90% tego robiłeś. Ja ci jedynie jak coś potrzebowałeś, to szybko mody po jakieś powrzucać, pobrać, jak nie mogłeś już.
No. Naprawdę my się tutaj narobiliśmy, żeby to skompletować.
No ale większość... Jeszcze te testy modów wszystkich to też, łomatko bosko, klękajcie narody.
Chociaż to niepozornie wygląda, no ale Ale trzeba było się narobić.
No wy myślicie, że my mamy, że my no bieremy mody i je wrzucamy, nie? No to trzeba wszystko sprawdzać przecież.
Co ty tak nie będzie to działać? Przecież sam wiesz, a to będzie grę ścinało, a to będzie... Nie wiem co robiło.
No. Przecież mieliśmy już wszystkie mody dopasowane do innej mapki.
No, i mapka okazała się, kurde, robić nas w bambuko.
Wzięliśmy. No i były takie lagi, że to przecież to się nie nadawało do wrzucenia.
Na tych modach, nie? A tutaj nie ma nic w ogóle, kompletnie zero tego.
A tutaj hopie jest cały czas 60 klatek.
No.
Ja mam cały czas 60 klatek. Czasami do 40 iluś tam spadnie. Jak tak?
Ty, a tam co ty... Sorry, że ci tak przerwę.
No.
A ty co tam kosisz, to jest to samo zboże, co tutaj?
Ta, to samo.
Dobra. A ile masz tego procentów?
Szczerze to nie wiem. 57.
To ja zaraz będę musiał tam podjechać pod siebie.
No, też mi się tak wydaje.
To ja już się tutaj zamienię. 30 na 60.
Jakie wymiany, kurde. Funkelnówka. <laughs> O matko.
Już do ciebie pędzem biegnę. A zrobiłeś jakieś ładne foto, żeby na miniaturkę dać?
Nie. No po co na miniaturkę? Jakaś się sama wybierze. A jak nie, to przecież można wybrać.
No ja zawsze miniaturkę robię sobie.
No to chyba, że zrobimy na koniec. Taka wiesz, pełna przyczepa, bizon obok tego, prasa obok.
No chłopie, teraz możesz to zrobić.
No to czekaj, bo...
Patrz, bo ja już do ciebie jadę tam. I stój tam. Co ty nie wiedziałeś? Przecież ja zawsze z miniatur... I rurę podnieś. Kurde, wjechałem komuś na pole. Przepraszam. O, i tu może zrobić.
Dobra.
Poszło?
Poszło.
Dobra. Wjechałem komuś na pole, ale ten ktoś myślę, że się nie obrazi przecież. No co tam, no przecież nic mu tam nie robimy na tym polu. Dobra, jedziemy, jedziemy.
Dobra. Aha, ja się i tak wysypuję. Więc mam tutaj...
32 kostki już.
Ile?
32, ale te kostki niech chyba tutaj sobie leżą spokojnie.
No na razie tak.
Jak będziemy zbierać wszystkie, to wtedy ten...
No.
Bo to trochę ich będzie, bo tamte pola co?
A póki co...
Tamte pola będziemy wszystkie kosić?
Jedź już, bo już jest pełno. Aha, ciebie tutaj nie ma.
No ja zaraz.
No myślę, że wszystkie, nie? No bo przecież pieniądze się na pewno przydadzą, nie? Będziemy czekali na jakieś zapotrzebowania.
Nie wiem, na razie nie. Na razie jesteśmy zadowoleni z tych maszyn, co mamy, nie?
Na razie nam to wystarczy. Jak się będziemy rozwijać, to wtedy trzeba będzie pomyśleć o jakichś lepszych traktorkach.
A będziemy się rozwijać, to wam już mówię z góry.
Jak papier toaletowy.
Oczywiście. W Krzysiowej toalecie.
No, a jak? Co, ja nie mogę? <laughs>
Jak nie mogę, to przez nogę i dalej mogę.
I dalej mogę. Ja przez dwie i dalej nie. <laughs> I tu cię mam.
<laughs> Oj, Maniś, Maniś.
Tu cię mam, tu cię mam, techno, amfa, amfa, techno, tu cię mam.
<laughs> Co ty, chłopie, śpiewasz, nie?
Amfa, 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 techno, techno.
Nie no, to fajne.
Czekaj, jak to leciało? Tu cię mam, tu cię mam, techno, amfa, amfa, techno.
Nie wiem, nie znam tego.
Feta, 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 u, feta jak tandeta, u, feta, feta, feta.
Surfeta.
Ja pierdzielę.
Czy to nie to, nie?
Nie, to nie to.
<laughs> To ci żartuję.
Uwierz mi, że to nie to. Chłopie, po tych wertepach to ja tu wszystkie drążki kurde w ten pourywam.
No, do wymiany będą, chłopie, weź, kto to będzie wymieniać?
No ty jesteś mechanik, nie?
<laughs> Wiedziałem, że to powie.
Kurde. Ty pracujesz w Mercedesie, kurde, wymieniasz części, a ja Mercedesem na co dzień jeżdżę.
Chłopie,
<laughs> Ty, jaki zbieg okoliczności.
ostatnio klocki wymieniałem w takie stare, chłopie, takie zużyte były z przodu, że ja cię kręcę, nie?
Chłopie, u mnie też są zużyte już.
Taki ciężki młot pneumatyczny, chłopie, żeby to utrzymać, nie?
Ale to w czym ty wymieniałeś? W osobówce, czy...
Nie no, w ciężarówce. Znaczy to był dostawczak akurat.
A co ty w
Bo ja na ciężarowych jestem, nie? Ale to był taki dostawczak, co te wożą, kontenery, wiesz jak, nie?
A, to ty... No, no, to ty...
Z tyłu ma taki hak i...
No wiem, wiem, to ty osobówek nie robisz.
No. Nie, osobówki to tam trzech innych kolegów poszło, bo mieliśmy wybór, nie? Ciężarówki albo osobowe, nie?
Mogłeś osobowe robić, łatwiej jest.
Nie no, właśnie ja chciałem iść na ciężarowe, zobaczyć jak to w ciężarówkach wszystko wygląda. No wiadomo, nie?
Dobra, ja już się tutaj ten...
Jedziemy wywieź.
Ja już tu jadę wywieźć. Patrz jak to rusza, patrz pod górę, chłopie, zobacz.
O, właśnie widzę. Ciężko ma. Rwij dziada.
No aż buksuje trochę. Teraz poleci z górki.
Niech wszystkie cylindry działają, a nie ino jeden.
Aż 4.
Aż 4.
<laughs>
3,5 dodziała. <laughs>
Nie, to jest 3. Nie, to nie jest 3P, to jest zwykły, no to 4 cylindry ma.
Te, żeby tego głowicy nie rozwaliło.
Chłopie, a najlepsze jest to, że ja mam podobny, znaczy się mój tata ma podobny w realu, nie?
Mm.
Tą 60.
Chłopie, mówię ci cały czas ze 60 klatek.
To ciesz się, chłopie.
No cieszę się, cieszę się.
Dobra, ja tu będę wysypywać.
To się źle skończy. <laughs>
To się źle skończy, chłopie, ty weź, ty się uspokój tam. Jak kosisz, to koś.
Przepraszam pana. <laughs>
Dobra, wysyp, wypróżnij. Ale to jest piękna animacja wysypywania, nie, chłopie? Żebyś to widział.
No ja kiedyś zobaczę na pewno.
Jak będziesz wysypywał.
No, też mi się tak <laughs> wydaje. Innej opcji nie ma.
Już do ciebie miadem.
No, spokojnie.
Już się wypróżniłem.
Ja mam 60%, także spokojnie.
Ale tu są dziury.
No, fajny ten teren jest taki fajny. Kurde, normalnie trzeba ludziom dziękować, że takie
Mapy robią.
mapy wydają. Bo one są po prostu... Naprawdę, ta mapa waży chyba 200 mega, nie? I no.
Jest 120 megabajtów czy 105?
No, między 150 powiedzmy, a raczej 100 a 150, nie?
Nie pamiętam.
I nie dość, że jest bardzo fajne ukształtowanie terenu, no po prostu jest miodzio, cacy, cacy, bum, poglacy.
Cacy, cacy.
To jeszcze fajnie są dwa skupy, gdzie można wywozić, fajna gospodareczka, taka w sam raz jak...
Jak dwa skupy? Jeden skup jest.
A nie dwa?
Jeden.
No to no nieważne, no ważne, że jakiś jest, nie?
No.
<laughs> No, ale no...
Jezu, znowu tego bizona słyszę. Chłopie, to jest mistrzostwo. Nie słyszę, jak trąbisz, coś tam takie pipczenie tylko.
Jeszcze ci tam poklaksonuję. No, także bardzo, bardzo dziękujemy autorowi tej mapy, że dużo pracy pewnie w to włożył, tak jak my ze zbieraniem tych wszystkich montów i tak dalej.
Ale ci tak powiem, że zgadnij, ile mam tego pingu.
30.
40.
No i bardzo ładnie, no fajnie. A my będziemy kończyć, wiesz?
Już?
No, niestety.
Już nadszedł kres tego wspaniałego odcinka.
Odcinka. Tak. O, do 47 klatek spadło na sekundę i zaś jest 60. Dobra, no to co, będziemy kończyć, także ten odcinek będzie u mnie na kanale, następny u Mańka, tak jak to tam omawialiśmy w tym pierwszym naszym odcineczku.
Ależ oczywiście, kurde, w rzepak wjechałeś, chłopie.
No, nie, niechcący. <laughs>
Byś się wstydził.
Także w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszamy Was na kolejne. Mamy nadzieję, że będzie się podobać sezonik. Zapraszam Was do komentowania, co byście zmienili, czego byście nie zmieniali, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba.
Ja nie lubię zmian, od razu mówię, także...
Także czekamy na wasze opinie na temat naszej gry, tego sezonu. Stój! Prrr! Co ci jest? Czemu on nie chce stanąć? Ej, stój! Aha.
Takie hamulce masz.
I co jest, kurde? Dobra, nieważne.
Kończymy.
No tak, kończymy.
Także trzymajcie się cieplutko, no i do następnego odcinka na moim kanale, no i cześć.
Także... No, i na razie, cześć. Cześć.